Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Expert i zapraszam was na kolejny odcinek Canal Minus Pomarańczowego, który zostanie poświęcony ČT3, tym razem w wersji 2020. Jak zapewne pamiętacie, w 2017 roku zrobiłem jeden z odcinków Canal Minus Czerwonego, który poświęciłem nieistniejącej stacji ČT3. Powstała w 1993 roku i nie wiedziałem wtedy, że w 2020 roku nastąpi reaktywacja tego kanału. Ten fakt bardzo mnie zaskoczył, ponieważ nic nie zapowiadało się na to, aby ten kanał wznowił nadawanie, a szanse były marne, nawet gdy pojawiły się pogłoski, że gdzieś w okolicach 2012 roku miał wznowić emisję jako kanał dla dzieci, lecz ostatecznie utworzono ČTDčko. Lecz teraz doszło do skutku. ČT3 została przywrócona do życia z powodu pandemii COVID-19, a uruchomienie miało miejsce 23 marca. Ta trójka w nazwie kanału tym razem ma pewne znaczenie, albowiem oznacza ona trzeci wiek, czyli ČT3 jest zwrócona do widzów trzeciego wieku i są na niej emitowane głównie starsze produkcje czeskiej telewizji. Czyli można powiedzieć tak, że oferta programowa jest dopasowana dla widza. Powstanie ČT3 wiązało się z zaprzestaniem produkcji innych programów czeskiej telewizji, gdyż fundusze przeznaczone na produkcję tych programów zostały przeznaczone na uruchomienie tego kanału. Stacja ta nadaje w godzinach 9, 17:25 i w telewizji naziemnej jest dostępna tylko i wyłącznie w standardzie DVB-T2 w jakości HD, a także w telewizji satelitarnej i kablowej, a format obrazu, gdy jest oczywiście taka potrzeba, jest zmieniany z 16:9 na 4:3. Jest wielce możliwe, że ČT3 znowu przejdzie do historii, gdyż czeska telewizja ma zamiar transmitować program, no nie wiadomo do kiedy. Miał być transmitowany do października, ale z tego co widziałem, to ten kanał nadal się trzyma, dlatego też no nie wiem, możliwe, że do końca tego roku, albo nawet i wcześniej. Logotyp od 23 marca 2020 roku do dziś to logo Česka Televize z trójką po prawej stronie w kolorze turkusowym. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ČT3. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę. No i do zobaczenia. Cześć.